Krzysztof Sarna, Respawn kropka p l. Znajdujemy się z Piotrem Izakiem Skowyrskim na I E M Katowice dwa tysiące dwadzieścia pięć. Jak co roku kolejna rozmowa. Cześć Piotrek.
Cześć, dzień dobry, witam serdecznie.
Jesteś po strefie R T V Euro A G D Game Zone. Byłeś zaskoczony? Jakie zainteresowanie wokół twojej osoby? Bo jak zwykle co roku bardzo duże zainteresowanie, duże kolejki. Zmęczony trochę też?
Nie, bo uważam, że dorastam też i w tym roku to jest I E M bez kaca. W sensie zawsze wiadomo, że I E M to z jednej strony turniej sportowy, wiadomo też okazja, żeby spotkać się z widzami, ale też zawsze to była okazja, żeby spotkać się ze znajomymi z internetu, gdzieś tam sobie pójść na, na jakieś piwko wieczorem, tak, czy na jakąś imprezę i, i zawsze gdzieś tam też korzystałem z tej integracji, a w tym roku stwierdziłem, że kurczę, robota jest do wykonania. W tym roku komentuję zresztą wszystkie mecze w fazie playoff, więc stwierdziłem, że obejrzę sobie serial, zjem sobie chipsy, pójdę spać, także wyspany, pełen energii, to też jest zupełnie inna bajka, kiedy, kiedy się przychodzi na te stoiska, więc to, e, więc to absolutnie nie czuję się zmęczony, a, a wręcz e, nawet doładowany, tak, tymi uśmiechami od ludzi i, i, i to zawsze jest też super dla mnie spotkanie się z tymi widzami, zresztą wielokrotnie, jak, jak ci ludzie podchodzą i, i gdzieś tam e, mówią, że zrobiłem dzieciństwo, albo że uwielbiają, jak komentuję mecze, albo lubią moje filmy, czy coś, to zawsze jest takie super miłe. Także nawet nie byłem zaskoczony, wiadomo, bo też I E M to jest taki turniej, czy w ogóle event bardzo sportowy, więc to taki mój flagowy event, na którym zawsze jest dużo ludzi, którzy chcą się ze mną gdzieś tam spotkać, co jest mega, mega miłe, że lata mijają, a, a wciąż ludzie o mnie pamiętają, tak, to jest, to jest super sprawa. Nawet e, miałem taką jedną sytuację na ulicy, jak czekałem na Ubera, gdzieś tam po dwudziestej drugiej, e, czekam na tego Ubera, no i podchodzi do mnie taki łysy jegomość, e, który sobie myślał, o, <laughs> będą kłopoty, a on do mnie podchodzi i mówi: Izak, dzięki, że jesteś. <laughs> W nocy tam po dwudziestej drugiej. Więc tak, więc faktycznie doceniam bardzo i miło mi, że, że o każdej porze dnia i nocy ludzie podchodzą i, i wciąż lubią, szanują, pamiętają. To jest mega miłe.
W odniesieniu do tego, co powiedziałeś, że dzięki, że jesteś, ja pamiętam ten film, który miałeś przy okazji jednej współprac, e, Straight Ahead. E, pamiętam właśnie, że powiedziałeś, e, jak coś to wytniemy oczywiście tą, ten, ale pamiętam, że właśnie w tym filmie powiedziałeś, jak długa była twoja droga e, do tego, że komentowałeś też wtedy Euro dwa tysiące szesnaście. E, powiedziałeś też, że dziękuję właśnie, że jesteście. E, i chyba te liczby, prawda, cały czas odzwierciedlają twoją pozycję i to, że jakby nie schodzisz poniżej pewnego poziomu.
Nie no, dokładnie, no jakby to, to myślę, że to też jest już taka moja domena, tak? Jakby jestem znany z komentowania spotkań C S-owych i, i, i to jest super, że mimo tego, że różne się rzeczy dzieją w życiu, różne się pojawiają kłody, pojawiają się dramy, prawda, w internecie. Wiadomo, że no nie wszyscy będą zachwyceni różnymi rzeczami, aczkolwiek wciąż ludzie doceniają moje komentowanie i wciąż ludzie są ze mną, także to, to też pokazuje taką moją spuściznę, to ile zrobiłem też dla polskiego sportu czy polskiego C S-a, tak, że Te lata lecą, tak, różne rzeczy się dzieją, prawda? Ludzie też się zmieniają, ludzie też zakładają rodziny, dorastają, wiadomo. A jednak kiedy, kiedy są turnieje rangi Major, czy jest I E M Katowice, to gdzieś tam się ludzie chcą zebrać, chcą posłuchać mojego głosu i, i wiem, że też na, na to moje komentowanie czekają. Także to jest super sprawa i to też pokazuje właśnie, jaką drogę odbyłem, prawda, i co zrobiłem dla, dla tych ludzi, bo, no bo to, to uważam, że to jest naprawdę super i jestem z tego mega, mega dumny, naprawdę.
Dotyczy komentarza. Pamiętam, że w zeszłym roku, kiedy komentowaliście, to komentowaliście trochę bardziej z trybun, teraz z takiej ala budki na samym dole, która jakby z wersji bardziej ci odpowiadała, czy może bez różnic?
Ciężko powiedzieć chyba, znaczy wydaje mi się, że z trybun było o tyle fajnie, że widzieliśmy to wszystko z góry za nami, tak, i to wszystko wydawało trochę większe, a tutaj tak naprawdę no, jesteśmy pod samą sceną, więc też mamy ograniczone pole widzenia, no właściwie sami nie widzimy sceny, tak, widzimy to, co się dzieje na trybunach, ale, ale no scenę bardziej słyszymy niż ją widzimy, tak, a wtedy można się było obrócić i scenę widzieliśmy, więc wydaje mi się, że tak patrząc na perspektywę, to, to trochę lepiej było pod tym względem rok temu, no ale z drugiej strony no też, kiedy jesteśmy przy samej scenie, to też czujemy wszystkie wibracje, co dudnienie, wszystkie gwizdy i brawa, więc to też przy komentowaniu no wydaje się, że, że w tym roku może być nawet trochę lepiej.
Chciałem cię też zapytać o samego I E M A. Nie ma żadnego Polaka w Spodku, natomiast ty myślisz, że jest w ogóle jakaś siła, która może zatrzymać Team Spirit w dzisiejszym finale?
No na pewno taką siłą jest ZywOo, tak, to, to na pewno to też jest klasa sama w sobie i, i to wciąż jest jeden z najlepszych zawodników na świecie. Zawodnik, który też się nie stresuje, tak jak stresował się w wczorajszym pojedynku Wonderful, bo widać było, że zabrakło tych jego celnych strzałów w końcówce. ZywOo tutaj się nie pomyli, więc, yy, więc tym też się musi Spirit liczyć. Wydaje się, że Vitality ma to, żeby pokonać Spirit, które też w tym turnieju nie zagrało jakoś wybitnie. No, to wciąż jest mega solidna drużyna i najlepsza na świecie. Natomiast to też nie jest drużyna, która nie popełnia błędów, tak? Więc to też będzie sztuka, żeby te błędy wykorzystać. No pytanie tylko, czy samo Vitality też się nie posypie, bo to też jest drużyna, która wymieniła zawodnika. Wiadomo, że ropz tutaj się wpisuje mniej więcej w rolę Spinksa. Natomiast no też pewne szlify są do wykonania i, i też widać było w tym pojedynku półfinałowym Vitality, że jak coś zaczyna iść nie tak, to ta drużyna się trochę gubi, tak? I też potrzebuje trochę czasu, żeby się odnaleźć. Więc no to myślę, że będzie trudne zadanie dla Vitality, tak? Wciąż Spirit będzie faworytem i, i moim zdaniem wciąż Spirit ma dużo większe szanse na zwycięstwo. Natomiast no bez dwóch zdań no Vitality to jest drużyna, która ma największe szanse wciąż tą formacją, tak, żeby ich pokonać, no i akurat w wielkim finale.
Chciałbym teraz zapytać cię o Betclic Apogee, którego jesteś ambasadorem. Zaraz w ogóle przejdziemy do tego, co dzieje się jakby z samym rankingiem Valve. Natomiast czy właśnie wobec tego, co się dzieje, macie konkretnie jakieś cele na ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok?
No na pewno nabijać punkty, tak? Jeżeli chodzi o Betclic Apogee, no to najważniejsze to jest, to jest nabijanie tym, tych punktów w rankingu Valve'a, żeby też dostawać zaproszenia do turniejów, bo jak już faktycznie no, przebijesz pewną barierę i zaczniesz dostawać invite'y do turniejów, prawda, zaczniesz grać na lanach tych um, największych, no wiadomo, jeszcze, czy nawet tego średniego szczebla, to już jest taki krok bardzo ważny, nie? Na razie to wciąż są turnieje internetowe i, i tutaj trzeba po prostu bardzo dużo grindować. To jest No, taka no, no, nie, niefortunne takie, takie grindowanie tych spotkań, prawda? No, to jest taki system, który jest hermetyczny, jest trudny do przejścia, no ale wierzę w to, że, że gdzieś tam się uda faktycznie wywalczyć w końcu jakieś miejsce na lanie i to będzie bardzo krytyczny moment. Jeżeli się uda na taki turniej dostać zaproszenie, prawda? Jeżeli się uda pojechać na taki turniej, to to będzie najważniejszy na pewno turniej w karierach tych zawodników, bo od tego występu być może będzie zależały, będą zależały kolejne zaproszenia, tak? Być może na kolejne dwa albo trzy turnieje nawet, także przede wszystkim przebić się w tym rankingu do takiego miejsca, żeby dostać zaproszenie na turniej i później na tym turnieju zaprezentować się z jak najlepszej strony, żeby właśnie, żeby nabić sobie punkty i ewentualnie dostawać zaproszenia na kolejne turnieje, bo to już później będzie z górki.
Czy powiedzenie, że wprowadzenie rankingu V R S jest gwóździem do trumny nie tylko dla polskich drużyn, ale przede wszystkim właśnie dla tych niżej notowanych, będzie nadużyciem, czy, czy niekoniecznie?
Wiesz co, no myślę, że i tak i nie, to, to na pewno ten system też ma jakieś tam swoje plusy, no bo przede wszystkim, tak mi się wydaje przynajmniej, że Valve'owi zależało na tym, żeby wyeliminować takie randomowe drużyny, sklejki miksowe, czy też ludzi podejrzanych o używanie wspomagaczy, tylko żeby postawić na drużyny, które grają ze sobą długo, prawda, które długo już są na scenie, które długo pną się w tym rankingu, więc na pewno jest to jakiś, jakaś forma uhonorowania tych drużyn, które faktycznie są ze sobą bardzo długo. Natomiast wiadomo, że kiedy się popatrzy na to od, od dołu, no to, to ta motywacja bardzo spada. Jeżeli kiedyś miałeś świadomość, że można było się zebrać, zagrać sobie kwalifikacje, tak, dostać się do zamkniętej kwalifikacji, kto wie, może dostać się na R M R-a chociażby turnieju, czy też na w kwalifikację do I E M Katowice, a może M S L Cologne, prawda, I E M Cologne, to też były możliwości dla, dla zawodników i to była dodatkowa motywacja, żeby sobie więcej tego C S A pograć. Teraz, kiedy wiesz, że nie ma takiej opcji, no to, no to dużo trudniej jest się zmotywować do gry, jeżeli wiesz, że ta nagroda jest dużo, dużo wyżej, nie? Kiedyś wystarczyło trochę szczęścia, wiadomo, zebrać sobie mocny skład i można było zaskoczyć naprawdę nawet najlepsze drużyny świata. Teraz no to wymaga naprawdę dużej cierpliwości i, i myślę jakiejś solidności przy pracy, więc to jest dużo trudniejsze teraz. Więc nie do końca jest to gwóźdź do trumny, ale wydaje mi się, że Valve wciąż będzie z tym systemem coś robiło, bo nie powinno być takiej sytuacji, że drużyna przyjmuje zaproszenie do turnieju, prawda, żeby do, dostać też punkty za udział w turnieju, po czym nagle z tego turnieju rezygnuje, żeby nie przegrać meczu przypadkiem. I nagle się okazuje, że drużyna, która jest kolejna w rankingu, miała zablokowanego slota, nie może w tym turnieju wystąpić. I myślę, że takich sytuacji będzie więcej, bo ludzie zamiast będą myśleć, zamiast myśleć o, o rywalizacji, tak, o, o sporcie, tylko będą kalkulacje jeszcze przed samym startem turnieju. To jest kompletnie bez sensu. Także pod tym względem no jest ten system trochę upośledzony i, i na pewno Valve będzie musiało coś z tym zrobić. Jestem przekonany, że coś zrobią, bo jeżeli takie sytuacje się będą powtarzać, no to, no to pokazuje, że coś z tym systemem jednak jest nie tak.
To się raczej nie wydarzy, ale jak ty samemu zapatrywałbyś się na taką przykładową zmianę jednej mapy co każdego majora, czyli średnio takie dwie zmianki w roku?
Wiesz co, no, nie, niekoniecznie może co, co majora, to ja bym wolał robić tak, żeby był faktycznie cały sezon, który trwa rok, załóżmy, prawda, że to są dwa majory, są te turnieje, które wszyscy doskonale znamy i po sezonie nawet zmienić dwie mapy, prawda? Tak jak pamiętam było kiedyś, po, po jednym z turniejów dodano przecież Overpassa i Cobblestone'a, to, to były dwie nowe mapy, które no, de facto się pojawiły, do, dołączyły do tego map poola pięciu map, tak? Więc uważam, że to nawet byłoby fajniejsze, żeby no troszkę to jednak Ustabilizować, czyli żeby były te dwie mapy, żeby nie było za dużo zmian, żeby drużyny się przygotowały na sezon. Sezon się kończy i wtedy właśnie, wtedy zrobić rotację, żeby po, przy tym nowym sezonie, kiedy drużyny też się przygotowują, kiedy jest ta przerwa świąteczna, żeby wtedy musiały już sobie przygotować dwie nowe mapy, więc wolałbym chyba taki układ niż, niż zmiana jednej mapy po majorze. Ale no z Valve to też jest tak, że ja co majora tak liczyłem, że w końcu będzie jakieś duże ogłoszenie. Zawsze co majora to myślę sobie, oho, to jest taki turniej, że na pewno Valve coś grubego ogłosi. A, a co major i żadnych grubych ogłoszeń nie ma, tak? To nagle po prostu to jest tak, że z Valve nigdy nic nie wiadomo, w najmniej oczekiwanym momencie po prostu nagle tak z wtorku na środę nagle się pojawia jakiś update i oni mówią, witajcie, to jest Train, zapraszam do zabawy, no. Więc to tak, no ciężko oczekiwać po Valve czegokolwiek tak naprawdę.
Właśnie odnośnie tego Traina chciałbym cię dopytać, jak myślisz, czego wynikiem jest to, że on jest przynajmniej na tym turnieju tak rzadko rozgrywany, bo ta mapa, czy można to tłumaczyć też tym, że jakby drużyny może nie miały dużo czasu na przygotowania, mimo że jakby ta aktualizacja, że on będzie na turniejach, była już na miesiąc czy dwa miesiące do przodu, a sama mapa jest od listopada bodajże?
No tak, no w sensie ta mapa jest wciąż bardzo nowa, tak? Więc kwestia jest taka, że jeżeli mamy system banowania dwóch pierwszych map, potem pikowania dwóch map, tak, dla drużyn, później znowu są dwa bany. No to kwestia jest taka, że wiadomo, pierwsze, pierwsze bany to są, są map, których drużyny dane nie grają, ewentualnie banowanie bardzo mocnego pika przeciwnika, jeżeli drużyna ma map pool siedmiomapowy, co się rzadko zdarza. Później wybierasz swoją mapę, no to też wybierasz taki swój największy comfort pick, ewentualnie też próbujesz przywiązać przeciwnika i później masz dwa bany. No i w takiej sytuacji leci Train najczęściej na tym etapie, tak, bo to jest mapa, gdzie no mimo tego, że możesz się na niej przygotowywać, to wciąż wiesz, że to jest nowa mapa, możesz być zaskoczony różnymi rzeczami. To wciąż może być bardzo losowa mapa, bo różne się rzeczy mogą wydarzyć, tak, których drużyny jeszcze nie wiedzą. Więc oczywiście wolą zbanować tę, tę mapę, żeby zagrać na pewniejszym, tak, dla, dla siebie wyborze. Także wydaje się, że z tego to wynika, że to jest wciąż mapa bardzo świeża, gdzie no, uważam, że też, też to jest bardzo ciekawe, kiedy pojawia się nowa mapa w puli, bo po prostu z miesiąca na miesiąc ta meta się zmienia, tak? Tak było z Anubisem chociażby, tak było z Ancientem, że dowiadywaliśmy się nowych rzeczy na temat tej mapy. Jeden smoke, jeden mołotow potrafił zmienić całkowicie system i, i jeden mołotow czy smoke mógł sprawić, że nagle ta mapa, gdzie wydawało się, że to jest mapa C T, robiła się mapą Terro. Więc to wszystko zmieniało. Także ja z ciekawością będę się przyglądał Trainowi i na pewno też jakieś na tej mapie zmiany ze strony Valve'a pojawią, tak? A to przesuną jakąś skrzynkę, a to dodadzą jakiś wagon albo przesuną wagon. Myślę, że to, to jest nieuniknione. Ale na pewno będziemy, będziemy patrzeć, jak to się wszystko zmienia i, i gdzieś pewnie dopiero po roku od premiery tego Traina na tym poziomie, no zobaczymy, czy to jest mapa Terro, czy to jest mapa C T i, i będą takie standardowe zagrywki, że będziemy widzieć, że to jest jakiś taki standard rozgrywany, że to jest coś, co widzisz regularnie, a tak to każdy mecz będzie na razie trochę inny.
Dziękuję bardzo. Dzięki, Piotr. Dzięki.